Ciągle podbijają shorty i nie wiedzą, czego chcą. Dam ci jedną noc, później zawijaj na home. Jeszcze czas przyjdzie na związki, obowiązki spełniam, bo w przyszłości z tego wybuduję dom. Dużo problemów, choroba ciągle męczyła bez przerwy, lecz takie życie garda wysoko wciąż wiesz ty. Ciebie no to już rozbiły sprawnościowe testy, no bo za dużo fatu, a wpierdalasz tematu tu za dwóch. W miejscu stanie i nietrzeźwość ciągle pierdolą ten ruch. Wszystkie śmieci z rapu, nie mam miejsca jako żółw dla was mleku. A propos tego cieknie ci z nosa, człowieku, więc lepiej zwasuj bajerę. Ciągle latanie nagrzane niszczy niejedną karierę. dwadzieścia jeden wiek daty ich w Ameryce tyle kotów poszło do piachu i nic ich nie wróci, rest in peace to ex. To rozpierdala grę jak Cypher dwa K szesnaście X.
Stale pani pierdolnięcie prąda. Jestem jak elektryk, tyle że to nie robota. Narko entertainment ładuje się jak idiota. Co się spruła jakaś ciota, pytam co tam, co tam, co tam. Stale bani pierdolnięcie prąda. Jestem jak elektryk, tyle że to nie robota. Narko entertainment ładuje się jak idiota. Co się spruła jakaś ciota, pytam co tam, co tam, co tam. Trochę mnie poryło, ale nic nie pozmieniałem. To nie pierdolony progres, a melanż na wielką skalę. Myślałem, że dobrze, ale kurwa źle myślałem. Pytasz mnie o wakacje, ja całe przelatałem. Jestem czasochłonny chłopak, dajcie kurwa jeszcze chwilę. Za moim braciakiem w ogień, za moim braciakiem zginę. Zawsze tylko grube ruchy, ty ci w koła pies za linę. Upierdolę się tym linem, to jest walk hard, skurwysynie! Stale bani pierdolnięcie prąda. Jestem jak elektryk, tyle że to nie robota. Narko entertainment ładuje się jak idiota. Co się spruła jakaś ciota, pytam co tam, co tam, co tam. Stale bani pierdolnięcie prąda. Jestem jak elektryk, tyle że to nie robota. Narko entertainment ładuje się jak idiota. Co się spruła jakaś ciota, pytam co tam, co tam, co tam.